Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony LLbki, a dzisiaj ponownie we Flatoucie, gdy nareszcie udało nam się przejść przez pierwszą część kariery jej. Szczerze mówiąc, to wiecie co, jak chyba dobrze pamiętam, to stwierdziłem, że nie będę nic kupował, aby sobie zaoszczędzić dokładnie 8000, bo nam brakowało 500. Właśnie, czy nam się to w ogóle opłaca, to jest dobre pytanie. Ile mamy? 185 koni mechanicznych, a ten samochód ma 180, no dobra, okej, opłaca nam się to mocno. W ogóle jest tak dość niewiele. Zobaczcie, jak duży jest przeskok pomiędzy tym samochodem, tym bulletem, a między Overrunnerem. To jest po prostu niesamowite. Naprawdę ten skok jest ogromny wręcz, jeśli chodzi o moc. No ale cóż, tak gra działa. No jest to oczywiście też logiczne z poziomu po prostu progresu, tak? A dobra, nie przedłużając, rozpocznijmy chociaż jeden z tych wyścigów, bo dzisiejszy odcinek myślę, że będzie właśnie poświęcony im. Okej, jak się klikało start? Chyba bodajże pod enterem miałem, a nie miałem tego. Okej, dobra, jedziemy. Miejmy nadzieję, że się nie rozwalimy jakoś strasznie głupio. O Jezu Maria, ja oczywiście już zapomniałem o zmianie biegów, tak to jest, kurczę, zobaczcie, jeden tydzień nie grałem, dosłownie tydzień. Tam się już w ogóle ludzie porozwalali, ja pierdzielę. Co tu się dzieje w tej grze? Dobrze, że zupełnie już nie pamiętam, jak się sterowało, przez to, że potem grałem w ETS-a na streamie i totalnie, totalnie... To nie, chwila, my tą mapę graliśmy, prawda? Tak mi się wydaje przynajmniej. Chyba, że ona jest zmieniona w tej wersji. Chwila. Nie, no jestem teraz niemalże pewien, że ją graliśmy, ale przecież dopiero co odblokowaliśmy ten tryb. Okej, nie, dobra, nie graliśmy jej, ona jest zmieniona w pewnych fragmentach, ale ona jest ogółem bardzo mocno taka sama jak tamta. Nie wiem, czy mi się to podoba, szczerze mówiąc. W sensie... Akurat w wypadku tej mapy jest to bardzo średnio zrobione, bo to widać, jak ona została, powiedzmy, ponownie użyta. Chociaż... No nie, no ma tam trochę zmian, ale nie na tyle, żebym był z tego zadowolony. Jezus Maria, super po prostu. Dobra, jedziemy jeszcze raz. No, trudno, zapchnęli nas na ostatnią pozycję. Wracając do tego, co mówiłem, to potem w ETS-a właśnie grałem na streamie i totalnie, totalnie tam, wiecie, sterowanie jest zupełnie inne. Zupełnie inaczej też tam było z czułością i tak dalej i było zabawy ogółem. Jeśli ktoś nie widział, to poleca... Nie, dobra, nie macie już teraz zapisu niestety ze streama. Ale jak kogoś nie było, to pewnie jeszcze za jakiś czas wejdzie na gdzieś tam na Discordzie przeróbka od Gromnira, bo raczej na kanał nie wrzucę ze względów na prawa autorskie, ponieważ Gromnir jak coś wrzuci, to zawsze tam jest niestety muzyka, za którą pewnie zaraz mi zablokują film. Ale tak, ogółem polecam na Discordzie czasem posiedzieć, tam są fajne memy z kanałem związane, jak już coś zostanie stworzone.
A niestety rzadko się to zdarza. No niestety, niestety to też zależy, bo prawda, na przykład taka przeróbka no nie zajmuje 5 minut, tak, żeby ją stworzyć. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe memy, no to też... Cóż, powiedzmy, że mało kto ogląda filmy, tak? Od tego zacznijmy, a dwa, to mało kto się interesuje w ogóle tym, żeby coś zrobić więcej na kanał. Raczej jest to na zasadzie, no jak tam zrobi ktoś mema, no to raczej w kontekście jakiegoś streama, bo tak się najczęściej zdarzało. Dobra, spróbuję tutaj nitrem troszkę podjechać, a powiem wam, że o Jezus Maria, to pierwsze miejsce. Na pierwsze miejsce raczej szans nie ma, znaczy szansa jest, zawsze jest szansa. Ale uważam, że w chwili obecnej to będzie z tym ciężko, o Jezus, ale żeśmy się tutaj wpieprzyli w bardzo niefajną sytuację. Ale bardzo, bardzo jesteśmy blisko ogółem pozostałej szóstki, w sensie, po prostu tak, dobrze mówię, szóstki przeciwników. Niestety tam już odjeżdżają kolejni z kolejnych miejsc, ale widzę, że miejsce pierwsze też tutaj troszkę ten gość spowolnił. Czy kimkolwiek on tam jest, albo babka, bo też nie wiem. Akurat zawsze zapominam o tym, że tutaj są kobiety w tej grze. Nie wiem, przepraszam, jeśli kogoś to tam bardzo uraża. Ja po prostu zapominam o tym. Bardzo niefajnie na tych zakrętach ostrych robię. Nie powinienem tego robić w ten sposób. Powinienem troszkę przystopować tam, w sensie, wiecie, hamulcem się pobawić, a zamiast tego to ja cały czas gaz do dechy i jedziemy. I na przykład właśnie kończy się to potem tak. Ale fajnie, bo mi przynajmniej weszło coś fajnego do obgadania z wami, więc jestem z tego powodu zadowolony. Natomiast no, patrząc na to, że to jest ostatnie okrążenie, to mam wątpliwości, czy damy radę dojechać do samego końca, szczerze mówiąc. W sensie pod tym względem, że... W sensie, przepraszam, do samego końca dojedziemy, ale nie, na pewno nie na wysokiej pozycji. Myślę, że dalej niż, znaczy wyżej niż piąta na pewno nie zajdziemy. Z drugiej strony też zauważyłem, że jest to już klasa srebrna, gdzie te auta ich są, no każde chyba, nie, czekajcie, tam chyba, nie, chyba każde auto było lepsze od naszego, więc żeby być lepszym od AI, no może być w naszym wypadku ciężko. Szczególnie, że tak jak widzicie, no ja na kierownicy gram tragicznie. Tyle godzin na kierownicy i jeszcze nie umiem jeździć, jeszcze nie umiem jeździć. Tak, w sensie, tak, no ja potrzebuję dosyć dużej przewagi, to trzeba przyznać, że moja przewaga względem przeciwników musi być naprawdę spora. Względem prawda, tego auta, jego rozwoju i koni mechanicznych mocy przede wszystkim, że miał z nimi szansę. To wynika po pierwsze z braku znajomości Flatouta pierwszego, a po drugie właśnie z używania kierownicy, ale udało nam się wyjechać na miejsce siódme, chociaż tyle nam się udało zrobić w tym wyścigu, no. Więcej raczej nie osiągniemy. Szkoda. A przepraszam, nie ten przycisk, cholerka. Chciałem sobie jeszcze nitro dorzucić, żeby na sam koniec przyjechać troszkę szybciej.
No mogło być lepiej, tak? Gdyby nie parę wpadek, szczególnie tam z początku, to na pewno byłoby lepiej. Natomiast jeśli chodzi o to, a w sumie tak, co ja gadam o muzyce, która mi zabierze prawa autorskie. W tej grze jest tyle muzyki, która mi zabierze prawa autorskie, że ja się zdziwię, jeżeli ten gameplay przejdzie. Mamy za to kolejną mapę. Tym razem jest to mapa <laughs> budowlańców, ale proszę bardzo, jaka malutka. Jaka przyjemna, chociaż pewnie zaraz się przeliczę. W sensie, pewnie to powiedziałem, że taka malutka, jaka fajna i pewnie zaraz się okaże, że nie jest zupełnie fajna, bo są na przykład totalnie ostre zakręty, na których nie wyrobię. Był tam kierowca chyba, w sensie kierowca, tak, kierowca, no nie ma chyba męskiego, znaczy żeńskiego odpowiednika na kierowcę. Kierowniczka, hehe, o Jezu, dobra, nie, nie. Powinienem był to wyciąć, ale pewnie to zostawię. Ten wyścig to jest tragedia absolutna. Co ja gadam? W końcu z tym, który cholera jasna na połowie filmu by wrzucał sobie dla żartu flagę Związku Radzieckiego. A potem żeby ludzie po prostu mieli o to ból dupy, bo to będzie zabawne. Znaczy, to jest jedna z rzeczy, z których się śmieję też trochę, tak? Z bólu dupy takich ludzi, którzy o nie, bo flaga, bo tak, bo od razu promowanie komunizmu. Tak. Po prostu jest to zabawne, tak? Jakby symbolika, która kiedyś była czymś, a potem przeszła w coś innego, no to są tylko symbole, które kiedyś oznaczały coś innego, teraz oznaczają coś innego dla ludzi, no i po co się nad tym jakby rozdrabniać? Cholera, tego już nie ma, tak? To Związek Radziecki, Trzecia Rzesza, to wszystko przeminęło. Tak, tyle mogę chyba o tym powiedzieć. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz w takim razie ten wyścig. Ale tak żeby tylko dokończyć temat. No to... O cholera, to źle zacząłem. To... No, to są symbole, które zostały z czymś utożsamione, a nie powinny były, ponieważ oznaczały zupełnie coś innego i zostały wykorzystane w złym celu. Tak samo jak uważam, że w tym momencie się bardzo mocno niszczy symbole ludzi, którzy... Znaczy, słusznie czy nie, to nie, powiedzmy, że nie będę oceniał, którzy walczyli mimo wszystko, w sensie słusznie czy nie. Czy słusznie czy nie ginęli, też to jest złe określenie, ale Jezu, jakby to inaczej ująć. Bardziej lub mniej sensownie ginęli za Polskę, a teraz ich symboli się kurwa używa na koszulkach za 20 zł, żeby promować tych ludzi, bo przez jakiś czas byli powiedzmy przez władzę, delikatnie mówiąc, i to jest bardzo delikatne ujęcie tego precedensu, byli no opluwani, tak? Ale używanie teraz ich symboli to jest to, co się dzieje teraz, to jest podwójne opluwanie ich. To jest promowanie ich w środowiskach ludzi, którzy nie mają bladego pojęcia o nich.
Nie mają pojęcia, jak wyglądało to. Nie są w żaden sposób w stanie skrytykować niektórych zachowań tamtych ludzi, bo widzą ich jako wspaniałych bohaterów i totalnie, totalnie są wyprani z całkowicie propagandą. I to jest moja opinia. Więc uważam, że po prostu takie robienie z symboli czegoś, że to jest strasznie złe i tak dalej. O ja pierdzielę, no świetnie po prostu przeskoczyłem to i widać, że genialnie mi poszło. Super, szósta pozycja, już teraz chyba nie mamy nawet szans, żeby wskoczyć wyżej. Bo nam się strasznie odsunęła topka, oj nie. Oj, tutaj czułem, że za ostro wszedłem. Ale z drugiej strony patrzę, tutaj się bardzo fajnie nabija nitro, jeśli się mimo wszystko rozwalimy na tej mapie. O, oczywiście, że mnie cofnie. Zapomniałem, że nie mogę tak ścinać. Jesus. Tak czy inaczej uważam, że używanie symboli, aby robić z nich takie coś, czy po to, żeby prawda, symbol opluwać tylko i wyłącznie za błędy ludzi, którzy go używali, albo żeby właśnie używać symbolu jako w tym momencie marki wręcz do propagandy, która ludziom po prostu pierze mózgi, no to jest złe, tak? I jest co innego, jeżeli ktoś powie, że no tak, bo rzeczywiście jakby ten symbol był używany do propagowania czegoś. I teraz się ludziom też kojarzy z tym, bo teraz jeszcze o tym głośniej mówią. I o nie, nagle robimy z symbolu coś innego niż powinno. Zapominamy o jego pierwotnym znaczeniu. I nagle, no bo sierp i młot to wcale nie jest symbol klasy robotniczej, to jest symbol Związku Radzieckiego, tak, wspaniale, genialne. Czekam aż kiedyś herb Sosnowca zmienią i znaczy, aż kiedyś ktoś w końcu zauważy, że w herbie Sosnowca jest ręka z młotem i przypomną sobie, że to też jest pozostałość komunizmu, ale nie, nie, wszystko jest w porządku, tak? Tak samo jak ludzie, którzy walczą z faszyzmem i nazizmem, bo to są dwie różne rzeczy, wbrew pozorom, jak niektórym może się wydawać, też ludziom, którzy nie mają bladego pojęcia o tym. I potem, tak, bo... O Jezu Maria, znowu wyskoczyłem z trasy. I potem tak, oni wcale nie używają tych samych słów, w sensie tych samych wyrażeń, tylko że w drugą stronę. Oni próbują zwalczyć z hasłami używanymi przez jedną grupę, drugą grupę, w sensie... Hasłami praktycznie nazistowskimi próbują zwalczyć nazistów i nazizm. To jest coś pięknego. To jest tak genialne, po prostu taki paradoks. I ludzie są ślepi na to, tak? I to ludzie, którzy tam dołączają do tego typu grup, o Jezu Maria. Nie, po prostu pierdzielenie moje dzisiejsze to będzie coś pięknego. Zamiast jeździć, to ja pieprzę.
Zamiast używać rzeczywiście tych haseł, znaczy tfu, przepraszam, zgubiłem wątek, w sensie zgubiłem odpowiedni tego zdania. To jest paradoks, że oni używają haseł, które są bezpośrednio tak samo są szkodliwe, tak? Propagują to samo, tylko że w trochę inny sposób. I tak, to jest genialny pomysł, żeby ich używać. I są totalnie bezkrytyczni wobec tego. Nie widzą, że oni robią dosłownie to samo. O Jezus Maria! Ja pierdykam, dobra. To jest gorzej, niż jakbyście jeździli po lodzie w Polsce. Tylko że tutaj nie ma takich dziur. Lipki kontra drogowcy. A tutaj jak wyleciałem, to ja nie mam pojęcia. To se lipki spojrzałeś, no naprawdę. Pogratulować. Wiedziałem, że się tak skończy. Wiedziałem, że to się tak skończy. AI, AI. Proszę, chciałem, żeby nam nie zostawiło drogi, chciałem jej wyminąć i wjechałem w drzewo. O Jezus. Naprawdę, ja pierdzielę. Coś czuję, że dzisiaj chyba tego nie nagram. Jak tak dalej pójdzie. Już nagrywam to praktycznie godzinę. I jest dupa, powiedzmy sobie szczerze. I to cały czas przez ten jeden wyścig, ponieważ nie mogę go w ogóle w żaden sposób przejść, tak? Nie mogę przetrawić zupełnie. Nie idzie mi, delikatnie mówiąc. W sensie, no to nie jest moja mapa, tak? Na niej się po prostu ślizgamy. Ale to jest mapą pełną skrótów, tylko że na cholerę mi te skróty, jak ja nie mogę się tutaj w ogóle w żaden sposób utrzymać na tej mapie, tak? Nie mogę po prostu łapać przyczepności. To auto jest, znaczy to auto jak wszystkie tutaj jest strasznie nieprzystosowane do tych warunków, prawda? Zamiast zimówek mamy letnie opony chyba cały czas. Znaczy, pomijając to, że zimówki i tak się ślizgają czasem. Znaczy, to zależy po prostu od nawierzchni, tak? Zimówki to nie są jakieś opony, które mają cholera papier ścierny na warstwie zewnętrznej, na bieżniku, tak? To bodajże, tak, bieżnik to się nazywało, więc no. Dobra, spróbujmy przejechać tędy, może tym razem się uda. Oj, no i tak, o, udało ci się, Lipki, o kuźwa, no to ci się udało po prostu. Dobra, ciul, już więcej tam nie jadę. Pierdzielę to. Idzie mi zbyt źle, żebym tam mógł jechać. Na razie na dwójeczce może troszkę pocisnę tutaj. Choćbym miał troszkę zatrzeć silnik, to i tak wolę na dwójeczce to jechać, niż potem się bawić w wyhamuj lipku, czy wyhamujesz lipku, tak? Tak by się ta gra nazywała. Czy wyhamujesz lipku? 2. Dobra, ciśniemy to. Tutaj jest prosto, więc można pocisnąć. Tylko że, o Jezus Maria, właśnie widzieliście, jak się to kończy, kiedy się nie hamuje. A przynajmniej reset był w miarę przyjemny. I nadrobiliśmy teoretycznie niewiele, ale jednak dla przeciwników. No nie, ta mapa nie jest zdecydowanie przeznaczona do szybkiej jazdy, tak? Tutaj trzeba grać przede wszystkim sensownie, a nie szybko. Jezus Maria, no tak, super rybku. Jeszcze się rozwal całkiem. A to jest przecież skrót, cholerka.
Kurwa mać. Dobra, moi drodzy. Próba chyba piąta. Zobaczcie, pozostawię wam po prostu nie pokażę, to było aż tak żałosne. To było aż tak żałosne, że po prostu ja tego nie chcę pokazywać. W sensie tam fragmenty macie, ale na pewno nie całość. Okej, to jest, zahamujmy. I spokojnie, spokojnie do przodu. Ja się spodziewałem, że tutaj nie zajmę jakiegoś wysokiego miejsca, ale nie chcę zajmować miejsca ósmego, bo nie powinienem, ewidentnie. W sensie, no moje auto mimo wszystko jest lepsze niż część tych aut, które jeżdżą z nami tutaj na tej mapie, więc staram się mimo wszystko jakby tą pozycję wypracować, tym bardziej, że w poprzednim wyścigu no, byłem praktycznie pół mapy za przeciwnikami i to wcale nie przez takie, zupełnie to nie przez takie sytuacje, ani trochę, nie? Wiecie, możecie mi ufać, prawda, w tej kwestii, kappa. Nie. Ja po prostu to przez takie sytuacje, tak mi się działy, znaczy tak mi się działo. Takie rzeczy ja odwalałem, że taka sytuacja to była absolutnie norma. I to mi się zdarzało mniej więcej ze 4 razy na okrążenie co najmniej. Więc tak, możecie sobie wyobrazić, ile mniej więcej razy się przewracałem i próbowałem coś z tym zrobić. A to nam się udało jakoś, tak, udało nam się jakoś. Lipkie, już udało ci się. O kurwa, po hu, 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 hu. Ci się udało. Strasznie się tutaj ślizgam. Tutaj trzeba grać inteligentnie, nie można grać szybko. Tutaj trzeba grać inteligentnie. Znaczy przede wszystkim też trzeba korzystać ze skrótów, jak się jest graczem i się nie umie jeździć, jak na przykład ja. O Jezus Maria, to jest tragedia, absolutna tragedia. Dobra, wrzucamy trójeczkę. Jedziemy. Spróbujemy ich dobić troszkę. A czwóreczka, trudno, jedziemy. Fuck, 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 fuck. Chciałem się w nich pieprzyć, żeby sobie wyhamować, ale tyle mi z tego przyszło, no. I jesteśmy ósmi znowu. O jest, super. To tak, mówiłem, że 8 razy mi się to... Kurwa mać. Ja pierdzielę. Dobra. Jeszcze raz, moi drodzy. Szósty chyba... Szósty raz już restartuję. Wrzucamy dwójeczkę, wrzucamy trójeczkę od razu i tutaj nie ma przebacz na tej mapie, no. Tutaj jak się nie zatrzymam w odpowiednim momencie, to jest dupa. To jest kaplica. A nie gra. Więc trzeba po prostu grać powoli. Trzeba grać spokojnie, trzeba grać tak, żeby się nie ślizgać. Co jest oczywiście niemożliwe, więc trzeba po prostu zwalniać ostro. To nie jest wyścig, to jest gra na to, kto lepiej wyjdzie z zakrętu. A powiem wam szczerze, że tutaj na przykład bardzo ładnie, bardzo ładnie wyrzuciliśmy przeciwnika przed sekundą. I w tym momencie sami się wyrzuciliśmy również z mapy. Ewidentnie, jak widać zresztą. Dobra, próbujmy jeszcze coś tutaj nadrobić za nimi. Póki mamy w miarę spokojną sytuację, ponieważ zaraz będzie zakręt i potem już będzie słabo z nadrabianiem. Fuck. No, zakręciłem złą stronę przed zakrętem, no i to się właśnie tak skończyło. W sensie zniosło mnie na prawo, byłem ustawiony w prawo, a powinienem był być w lewo. Ewidentnie.
Dobra, spokojnie. To jest właśnie to, czego na przykład na ósemce nie lubiłem, tylko dodajmy tutaj do tego, że podłoże ma zupełnie inne właściwości. I się zaczęło właśnie. Lipek, który nie umie jeździć level master. Jezu, jeszcze ten gość, który mnie wyprzedził. O, w sensie, no wyprzedził mnie po chamsku, nawet czego ja nie robię po chamsku, tak, w tej grze. To jest dobre pytanie. Czego Lipki nie robi po chamsku? Dobra, trójeczka i jedziemy. Czwóreczka i jedziemy. Dobra, ale zaraz trzeba hamować, na przykład tutaj. Oj nie, oj nie, oj nie, oj nie, oj nie, oj nie, oj nie. Wiem już, gdzie trzeba hamować i na jakim mniej więcej poziomie, bo to jest zdecydowanie, hamowanie w tamtym miejscu jest absolutnie niemożliwe. W sensie to też pokazuje jak... W sensie powiem szczerze, że to na przykład pokazuje bardzo dobrze, jak działa hamowanie na lodzie. Że to nie jest takie, że o, ja sobie wyhamuję w tym momencie i jest super, tylko to jest rzeczywiście hamowanie, no wtedy po prostu się ślizgamy, tak? Jesteśmy zdani na łaskę tak naprawdę naszych, nawet nie naszych tarcz hamulcowych, tylko właśnie przypomniałem sobie w końcu, jak się nazywa ta rzecz, o której nie mogłem sobie przypomnieć wcześniej. W sensie, której nazwy nie mogłem sobie przypomnieć wcześniej. Ale tak, no nawet nie na ich łaskę jesteśmy zdani, tylko na łaskę tego, jak dobrze nam opony będą hamowały, jak duże będą powodowały Jezu, jak się nazywa? Tarcie. Ponieważ czasem opony mogą się już nawet nie kręcić, tak? Koła mogą się nie kręcić, wszystko może stać, a i tak będziemy jechali, dlatego że po prostu tarcie jest zbyt niskie pomiędzy lodem a oponami. Dobra, jedziemy. Jeszcze trochę. Tak, jest lepiej niż było na pewno. Ten wyścig nie jest wcale aż tak tragiczny, jak się może wydawać. A w tym momencie już hamujemy powoli. Dobra, i wracamy do dwójeczki. Żeby się trochę rozpędzić jeszcze bardziej. I trójeczka znowu. I tutaj myślę, że możemy spokojnie, spokojnie, spokojnie stąd wyjechać. Na normalnej prędkości. Pytanie, czy wjadę w skrót? Wjadę w skrót. Tylko nie wiem, czy z niego wyjadę już w normalnym stanie. Dobra, udało się jakimś cudem. Więc nie ma tragedii. Więc nie ma tragedii. To teraz jeszcze z tego wyjechać, tak? I może skończymy szóści rzeczywiście. No nie będzie to łatwy wyścig na pewno do rozegrania dla mnie. Na pewno będzie mi ciężko go wygrać kiedykolwiek. W przyszłości nawet. Ale spróbujemy, tak? Spróbujemy. Kto nie próbuje, ten nie wygrywa. I też nie przegrywa. Nie, ten kto próbuje zawsze, ten kto nie próbuje, zawsze przegrywa. To jest zdecydowanie bardziej, bardziej prawdziwe. Bo nigdy nie wygra. Bo nigdy nie spróbował.
To nie jest tak, że on nigdy nie przegrywa, on zawsze przegrywa, on zawsze jest przegrywem. O Jezus Maria, no i niestety skończyliśmy siódmi. Nie udało mi się tutaj wyjść na sam koniec, już trochę po chamsku, ale próbowałem wyjść na sam koniec na prowadzenie, niestety się nie udało. Ale było ciężko, było ciężko. Ten wyścig był bardzo ciężki dla mnie. Okej, udało nam się 50 dolców zdobyć. Przepraszam, już ten początek strasznie mi się podoba. Strasznie jest taki chwytliwy. Co miałem powiedzieć? Uważam, że osoba, która nie próbuje, zawsze przegrywa po prostu, bo nigdy nie wygra, bo nigdy nie będzie w stanie spróbować, tak? Nigdy się nie odważy, żeby spróbować. Dlatego uważam, że zawsze, zawsze przegrywa. Dlatego ja na przykład zawsze próbuję. Zawsze próbuję na przykład z YouTube'em, tak? To jest tak, że ja całe, całe życie próbuję. Ja się po prostu nie poddaję, bo jeżeli nie spróbuję, no to nie będę w stanie nigdy dojść nigdzie dalej, tak? Pod tym względem. A jeżeli to jest jakaś tam moja ambicja, aby żyć z tego, czy też po prostu tworzyć, to jeżeli nie spróbuję, to nigdy, nigdy mi się to nie uda, tak? Chyba, znaczy, nawet gdybym miał kontakty, tak? To w tym momencie muszę i tak spróbować, muszę i tak jakby złapać tych kontaktów, żeby móc gdzieś tam wypłynąć na powierzchnię. Strasznie mi się dobrze przy tej grze gada. Cholera, to jest właśnie niesamowite. Strasznie mi się dobrze przy tej grze gada. W sensie tak może troszkę od rzeczy, ale jak mnie coś złapie, to bardzo, bardzo przyjemnie. Mega przyjemnie, naprawdę. O fuck, może być tutaj bardzo niebezpiecznie, tym bardziej, że na czwórce jedziemy. Dobra, drugi bieg. Rzucam jednak tą trójeczkę. Dobra, ta mapa to jest jednak moja mapa. Co? Myślałem, że będzie znowu ten refren fajny, jak na początku, w sensie to o. A jednak było, jej. Strasznie lubię tę piosenkę, w sensie, bo tylko za ten jeden fragment. Fuck, oj nie, oj nie, oj nie, oj nie, zawaliłem. Przez to możemy stracić strasznie pozycję. Czekajcie, a jakim cudem jestem ósmy? Halo. Czy mnie się wydaje, czy mi zaliczyło pierwszego What? Czy to jest jakiś bug? Czekajcie, ja muszę zobaczyć. Bo my powinniśmy być w tym momencie trzeci, czwarci w tym momencie powinniśmy być. Jesteśmy ósmi. Dlaczego mi nie zaliczyło pierwszego okrążenia? No nie, no bez jaj, ale to było chamskie. Dlaczego? Czekajcie, muszę zobaczyć, czy nam ogółem tego nie zalicza, czy co jest z tym nie tak. A przecież przejechałem przez metę. Ale to było kurwa chamskie. Przecież normalnie przejechałem przez metę, przejechałem przez wszystko i dlaczego mi tego nie zaliczyło? O, chamstwo straszne. No i teraz też dobra piosenka się poszła walić. Chociaż ona chyba już była, chyliła się ku końcowi, tak i tak. Uważam, że po prostu no smutek, tak? Smutek. Że nam dobra muzyka poszła się walić, no. A to jest na przykład, znaczy wydaje mi się, że zobaczę to potem na powtórce pewnie. Zobaczyć, co tam się stało tak naprawdę. Żeby się przekonać, co to za bug.
Wydaje mi się, że to może być bug, a może się okaże, że to jednak moja wina, gdzieś rzeczywiście tam zawaliłem. Ale nie wydaje mi się, żeby tak było. Będę musiał zobaczyć, w którym miejscu tam skończyłem na 8. miejscu i gdzie ta gra mi powiedziała, że nie, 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 Lipku i nie, ty dalej nie jedziesz z nami. Dobra, widzę, że strasznie spadliśmy, ja pierdolę, no ten gość jeszcze zaczął cofać. Co ten gość robi w ogóle? What the AI? What the fuck? Najlepsze jest to, że jutro mam prezentację projektu, a jest, znaczy, przepraszam, już praktycznie dzisiaj mam prezentację projektu, a jeszcze gram. I to jest o 9:00, więc tak. LLbki na pewno będzie wyspany. Grając w grę i jeszcze nie nagrywa, jeszcze nie nagrał, znaczy tfu, grając w grę po nocy i na dodatek jeszcze nie nagrał nawet jednego odcinka z niej. Genialnie. A teraz przynajmniej nam zaliczyło nasze drugie okrążenie, tak? W sensie to, że robimy teraz drugie okrążenie. Chociaż tym razem. Dobra, spróbuję tutaj troszkę się podratować nitrem. To nam sporo daje, na szczęście. Oj, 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 było niebezpiecznie przez moją własną głupotę. Tutaj za szybko chciałem zakręcić w zły sposób i skończyło się prawie tak, że wyleciliśmy, ale właśnie tutaj bardzo ryzykownie, po bardzo bliskiej wewnętrznej jeżdżę względem tych aut i właśnie to mi się w tym momencie zwróciło w postaci utraty prawdopodobnie pozycji również, nie tylko czasu do trzeciego miejsca właśnie i tak się też stało. No nie, oj nie, oj nie, oj nie, nie może tak być, dobra, jedziemy, koniec, skończyło się. Skończyła się zabawa. Lipek, Lipek, jedziesz. Jedziesz z nimi. Znaczy, nie będę używał brzydkich słów, ale pewnie wiadomo, co też miałem na myśli, tak? W sensie, jak niektórzy krzyczeli czasem. To było pewne takie... Było pewne wyrażenie, które się właśnie mówiło, że jedziemy z nimi oczywiście, tak? Z nimi, tak się mówi, naprawdę. Tak, oczywiście. LLbki bardzo kulturalny. YouTuber. 10 na 10. Ale mamy szansę na trzecie miejsce z tego, co widzę, tylko musimy dogonić tą dwójkę przed nami, która się tutaj bije o czwarte i trzecie miejsce. Znaczy, o trzecie miejsce oni się biją, nie o czwarte. Znaczy, Pytanie, czy o czwarte też się biją. Na pewno też się biją, bo mimo wszystko ta osoba jedzie, tak? Przed nami i nie zatrzymuje się po tym, jak stwierdzi, że nie da rady już na trzecie wjechać. Więc ona walczy dalej o czwarte. Znaczy, też jest złe określenie z mojej strony, ponieważ walka dotyczy mimo wszystko walki o pewne miejsce. Ona walczy ogółem w wyścigu o czwarte miejsce, ale w tej konkretnej sytuacji walczy ona o trzecie z tamtą osobą. O cholera, no. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Straciliśmy pozycję, jesteśmy na 7. miejscu.
Zawaliłem strasznie. Właśnie tak się kończy, kurczę, ten. A tamta osoba jeszcze ma szansę teraz na pierwsze miejsce nawet, bo teraz się widzę, że zrównała topka, top 4. A ja niestety walczę o piąte najwyżej w chwili obecnej, z tego co widzę. Okej, oj, nie fajnie, ta osoba zahamowała, ale nam się też udało wyjść z tego zakrętu, ponieważ walnęliśmy naszym tyłem w jej przód. I teraz widzę, że też jest szansa na czwarte miejsce, ale na trzecie raczej jest ona nikła. Co nie oznacza, że mamy nie próbować, tak? Oj, dupa, tak. To tyle, jeśli chodzi o moje możliwości. Dobra, wrzucamy dwójeczkę, wrzucamy od razu trójeczkę, ja tutaj sobie troszkę przyspieszę nitrem, aby móc mieć jakąkolwiek sensowną prędkość. Fuck, oj nie, oj nie, jeszcze walniemy. No właśnie, spodziewałem się, że tutaj wylecimy. No i będzie szóste miejsce niestety, bo pozostała dwójka widzę, że jest bardzo, bardzo daleko, chociaż, no prawda, jeszcze nic nie jest przesądzone, jeszcze możemy spaść na ósme nawet. Ale no nie, nie, tutaj już ta końcówka, gdzie chciałem się bić, totalnie wyszła. Z czego, no nie jestem jakoś tam specjalnie niezadowolony też, bo próbowałem wyjść wyżej, a i tak jakby to miejsce nam prawie nic nie daje, więc uważam, że ryzyko było tego warte, ale no nie udało się, niestety. Nic, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało, że będziecie mieli z tego jakiś fajny gameplay, bo potem będzie trzeba jeszcze zmontować, oczywiście będzie to montował pewnie 300 lat. Ale mam nadzieję, że wam się podobało, że zostawicie suba, dacie łapkę w górę, nie wiem, zostaniecie może nawet patronami. No i że zobaczymy się przede wszystkim też w kolejnym odcinku. Oczywiście jeszcze zapraszam was serdecznie na naszego Discorda, ponieważ on tam sobie troszkę żyje. Prawda, jeżeli macie jakieś pytania, to też serdecznie zapraszam tam, jest to mimo wszystko wygodniejsza forma kontaktu ze mną, a tymczasem żegnam się z wami, do zobaczenia i na razie.